Cześć, witajcie, z tej strony Expert i zapraszam Was na kolejny odcinek Lotto Ekspertyzy, w którym ponownie poruszę temat polskich gier liczbowych, tym razem będzie to Kaskada. Kaskada jest grą liczbową, która zasadami różni się od pozostałych gier, albowiem jest to jedyna gra, w której można wziąć udział tylko i wyłącznie zawierając zakład na chybił trafił i nie można skreślić własnych liczb, czyli wystarczy udać się do kolektury i poprosić sprzedawcę o los Kaskady. Na losie Kaskady otrzymujemy dwa zakłady z dwunastoma liczbami w każdym i te liczby się nie powtarzają. Koszt jednego losu wynosi dwa złote i aby wygrać główną nagrodę, trzeba w jednym z zakładów trafić wszystkie dwanaście liczb, a ta nagroda wynosi ćwierć miliona złotych. W samym losowaniu losowanych jest dwanaście liczb spośród dwudziestu czterech, czyli połowa z tego. I w związku z tym, że w zakładach na losie liczby się nie powtarzają, to znajdziemy tam wszystkie dwadzieścia cztery liczby. Losowania Kaskady odbywają się codziennie po dwa razy, czyli w losowaniach popołudniowych i wieczornych, ale do dni losowania Kaskady dojdziemy wkrótce. Pierwsze w historii losowanie Kaskady odbyło się dziewiątego maja dwa tysiące jedenastego roku w wieczor-, wieczornym losowaniu, w którym padły następujące liczby: jeden, cztery, siedem, dziewięć, dziesięć, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, dziewiętnaście i dwadzieścia jeden. W pierwszych latach istnienia tej gry losowania odbywały się od poniedziałku do soboty, lecz od dwa tysiące trzynastego roku losowania Kaskady odbywają się codziennie, a od dwa tysiące szesnastego roku wprowadzono również losowania popołudniowe. A na ekranie mamy logotyp Kaskady, który jest wystylizowany na taką kaskadę. E, mamy na górze taką falę, a na środku mamy taką jakby pianę, tak jak woda wpada do strumienia. A po obydwu stronach tej fali na górze mamy po trzy kulki, które symbolizują krople wody. Cały logotyp jest w kolorze zielonym, objęty jasno-zielonym obrysem, a na środku tej piany mamy lekko wygięty w dół napis Kaskada, objęty ciemno-zielonym obrysem. Do bodajże dwa tysiące dwunastego roku logotyp Kaskady wyglądał nieco inaczej, albowiem ta piana na środku była mniejsza, a na górze mieliśmy taki podwójny łuk, czyli taki sam jak tutaj, z tym, że był nieco mniejszy niż ten, czyli ten mniejszy był na górze tego większego. A tutaj mamy dni losowań Kaskady, a także daty, od których losowania te są przeprowadzane. Jak widzimy, losowania w poniedziałki, wtorki, środy, czwartki, piątki i soboty są przeprowadzane od dziewiątego maja dwa tysiące jedenastego roku, czyli od samego początku. Natomiast losowania w niedzielę są przeprowadzane od pierwszego marca dwa tysiące trzynastego roku. No i tak samo od tej daty.
Losowania kaskady są przeprowadzane codziennie. Natomiast od jedenastego stycznia dwa tysiące szesnastego roku wprowadzono popołudniowe losowania kaskady, czyli od tamtego dnia losowania kaskady odbywają się dwa razy dziennie. I tutaj mamy szansę na wygraną w przypadku poszczególnych stopni, a także jaka jest wysokość danej wygranej. W kaskadzie możemy już coś wygrać, jeśli trafimy osiem liczb. To jest takie minimum, no ale jak wiadomo, im więcej liczb trafimy, tym wyższa będzie wygrana. I teraz tak, szansa na to, że trafimy wszystkie dwanaście liczb, wynosi jeden zakład do jednego miliona trzystu pięćdziesięciu dwóch tysięcy siedemdziesięciu ośmiu innych, a wysokość wygranej wynosi dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych. Szansa na to, że trafimy jedenaście liczb, wynosi jeden zakład do dziewięciu tysięcy trzystu osiemdziesięciu dziewięciu innych, a wysokość wygranej w tym przypadku wynosi tysiąc złotych. Szansa na to, że trafimy dziesięć liczb, wynosi jeden zakład do trzystu jedenastu innych, a wysokość wygranej wynosi dwadzieścia pięć złotych. Szansa na to, że trafimy dziewięć liczb, wynosi jeden zakład do dwudziestu ośmiu innych, a wysokość wygranej w tym przypadku wynosi osiem złotych. I szansa na to, że trafimy osiem liczb, wynosi jeden zakład do pięciu i pół innych. No a wysokość wygranej to jest taki jakby trochę zwrot kosztów, bo, bo możemy wygrać dwa złote. A teraz jak wygląda los kaskady? Tutaj mamy coś takiego, że na samej górze widnieje czarna wersja logotypu kaskady, a pod tym logotypem mamy datę i godzinę zakupu losu. Pod spodem mamy dwa zakłady zawierające po dwanaście liczb i tak jak już wspomniałem, te liczby się nie powtarzają i układ tych liczb przypomina taką jakby klepsydrę, no nazwijmy to tak. I pod tymi zakładami e, mamy siedmiocyfrowy numer super szansy, którego aktywacja kosztuje dwa złote. Z tym, że nie wiem, czy tak jak w przypadku kaskady trzeba grać na chybił trafił, czy można podać swój własny numer. W każdym razie pod spodem mamy aktualności ze świata gier Lotto, pod tym mamy kwotę za los, a pod kwotą mamy datę losowania. I tutaj mamy podobną sytuację jak w przypadku multi-multi, czyli to, w którym losowaniu wezmą udział nasze liczby, zależy od tego, o której godzinie dokonamy zakupu. I jeśli dokonamy zakupu do godziny czternastej, to nasze liczby wezmą udział w losowaniu popołudniowym. A jeśli dokonamy zakupu od godziny czternastej do godziny dwudziestej pierwszej pięćdziesiąt, to nasze liczby wezmą udział w losowaniu wieczornym. No i jeśli dokonamy zakupu do godziny czternastej, to jest drukowana rzymska jedynka, a w przypadku na losowanie wieczorne jest drukowana rzymska dwójka. No i obok tej rzymskiej jedynki albo dwójki mamy datę losowania i godzinę losowania. No i pod datą losowania mamy numer kolektury i tak to mniej więcej wygląda.
A teraz maszyna losująca, która jest wykorzystywana do losowania kaskady. Do losowania kaskady jest używana tylko i wyłącznie jedna maszyna losująca produkcji amerykańskiej, która nazywa się Smart Play Phoenix. Ta maszyna jest bardzo podobna do maszyny Smart Play Saturn, z tym, że ta nie posiada z tyłu takiego czarnego tła i generalnie kaseta jest mniejsza. Jeśli pamiętamy z odcinka o Lotto, to tam mieliśmy do czynienia z tą samą maszyną, z tym, że tamta posiadała dwa bębny i zjeżdżalnie miały długość do jednej czwartej bębna. Natomiast tutaj mamy zjeżdżalnię o długości do połowy bębna, tak aby się pomieściło dwanaście kul. Kule są odczytywane z górnej części zjeżdżalni w momencie, gdy zostaną zatrzymane, lecz co do samych kul, to są one podobne do tych, co w przypadku Lotto, Lotto i Lotto Plus, z tym, że tutaj kule są w kolorze zielonym. I generalnie ta maszyna gdzieś w okolicach dwa tysiące trzynastego roku przeszła kosmetyczny lifting, albowiem dolna podstawa tego bębna została pomalowana na kolor ciemnozielony. I jeszcze na koniec dodam, że losowanie kaskady w losowaniach wieczornych jest przeprowadzane jako trzecie w kolejności zaraz po mini lotto, natomiast w losowaniach popołudniowych to losowanie jest przeprowadzane jako drugie, zaraz po losowaniu multi-multi. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o kaskadę. Bardzo Wam serdecznie dziękuję za uwagę i do zobaczenia.